Program przygotowano na zlecenie Gminy Miejskiej Kraków.
Każdy, kto chciał kiedyś zaparkować samochód na Grzegórzkach, wie, jaka to jest męka. Tutaj można krążyć i pięćdziesiąt minut ze łzami w oczach. Czasem ma się ochotę po prostu wysadzić w powietrze swój samochód i dalej pójść piechotą. No tutaj przynajmniej jest jeden plus, mianowicie chodnik jest dla ludzi, a nie dla samochodów, jak w większej części naszego miasta. No ale i tak sytuacja jest katastrofalna. Planują Państwo utworzyć nowe strefy płatnego parkowania w Krakowie. Gdzie one miałyby być?
Sam pomysł rozszerzenia strefy płatnego parkowania zrodził się po analizach i badaniach, które są prowadzone na zlecenie Gminy Miejskiej Kraków w trakcie opracowania programu parkingowego. Te analizy stanu istniejącego i w okresie perspektywicznym roku dwa tysiące dwudziestego i dwa tysiące trzydziestego jasno wskazują, że przy zachowaniu dalszej dynamiki rozwoju motoryzacji lada moment deficyt ilości miejsc parkingowych no, urośnie do około czterdziestu procent, czyli czterdzieści procent pojazdów nie będzie miało gdzie zaparkować na terenie Śródmieścia. Po tych wszystkich analizach okazuje się, że wydaje się być najbardziej racjonalnym rozszerzenie w najbliższym czasie obszaru strefy ograniczonego parkowania, ograniczonego do poboru opłaty, z równoległym wdrożeniem budowy parkingów wielopoziomowych. I tu jeszcze musimy uwzględnić parkingi Park and Ride. To jest system naczyń połączonych. Jeżeli załatwimy tylko jeden problem, to tak naprawdę nie załatwimy nic.
Z problemem z parkowaniem na Grzegórzkach można sobie poradzić. U góry ma powstać strefa płatnego parkowania, natomiast pod spodem, pod placem ma powstać parking podziemny. Jak ten parking miałby wyglądać?
Podobnie jak już działający od jakiegoś czasu parking pod placem na Groblach, tutaj trzeba by było przekonstruować sam plac targowy i wykopać podziemny parking pod spodem. No na czas tych prac, które są szacowane na osiemnaście dwadzieścia cztery miesiące, chcielibyśmy zaproponować kupcom inną lokalizację.
My proponujemy wprowadzenie strefy w tym rejonie płatnego parkowania. Pod placem tutaj budujemy parking podziemny, a na czas budowy parkingu podziemnego na terenie Daszyńskiego zlokalizować tam e, tymczasowe stanowiska handlowe.
To jest tak naprawdę koniec placu targowego.
Ja bym się chciała prosić dyrekcję Z I K I T-u, zwrócić się z prośbą, aby nas pozostawiono w tym miejscu do prowadzenia działalności, ponieważ no, jest to dla nas cała przyszłość. My po prostu pracujemy tu, zarabiamy, utrzymujemy rodziny i nie widzimy się gdzie indziej.
Pani też jest przeciwna?
Ależ oczywiście, że tak. Przecież plac targowy, hala targowa to tak naprawdę od czterdziestego czwartego roku to jest tradycja i historia Krakowa, prawda? Więc zupełnie i, i dla nas, prawda, jako handlowców i jako tutaj e, kupujących jest to przede wszystkim historia, wielka historia i też sobie nie wyobrażamy, żeby nie było tego placu. I oczywiście popieram jak najbardziej i też bardzo prosimy o to, żeby uwzględnić i postawić się w naszej sytuacji.
No i tu powstaje problem, ponieważ kupcy się na to nie chcą zgodzić.
No my rozumiemy y, obawy kupców, zaproponowaliśmy wstępnie Aleję Daszyńskiego na, na taką lokalizację. Konsultujemy ten pomysł, żeby parking podziemny powstał właśnie pod placem targowym.
Parking bardzo by się przydał, bo tutaj przyjeżdżając na zakupy większe, no nie ma gdzie zaparkować samochodu. Ale z kolei jesteśmy tak przyzwyczajeni, przywiązani niemal sentymentalnie do tego placu, że sobie nie wyobrażamy, żeby go nie było, żeby w ogóle zniknął.
Ale po dwóch latach by wrócił. Ale sprzedawcy się oba- obawiają, że klienci nie wrócą już po dwóch latach, że zaczną chodzić na Kleparz i już nie będą chcieli przychodzić na Grzegórzki.
No, wydaje mi się, że będą przychodzić, bo są ceny bardzo niskie, atrakcyjne i bardzo chętnie tutaj robimy zakupy.
No jestem bardzo przeciwna temu. Bardzo przeciwna.
A dlaczego?
Dlatego, że tu jest wygodnie i, i zresztą ja tu mieszkam. Jak mi będzie parking, to będę miała tylko dym dzień, dzień i noc. No.
Czyli martwiłaby się pani, jakby ten plac był przeniesiony?
A pewnie, żebym się martwiła. No mówię, sześćdziesiąt dwa lata tu przychodzę.
Mieszkańcy są za wprowadzeniem strefy płatnego parkowania, ale są przeciwni lokalizacji parkingów w ich pobliżu.
Z powodu?
Uciążliwości zarówno związanych z obsługą komunikacyjną, czyli jednak zwiększeniem natężenia ruchu i tu mówię na przykład o Koronie, no gdzieś ja w jakiś sposób należy dojechać do tego parkingu i to już wiadomo, że spowoduje zwiększenie natężenia ruchu, co już wzbudza protest. No czy tak jak w przypadku terenu pod halą targową, gdzie no jest ten problem związany z prowadzoną działalnością handlową i okresem, co będzie w trakcie realizacji inwestycji.
Nie wierzymy w to, żeby się plac odrodził. To jest niemożliwe. Strata klienta przez okres budowy takiego parkingu to jest bezpowrotna utrata klienta i kupca. Oni by się musieli stąd wynieść.
Część z nich pewnie w ogóle zakończyłaby działalność gospodarczą, znakomita część pewnie.
Jak ktoś chodzi dwadzieścia lat na ten sam plac, a trzy lata nie będzie chodził, no to się przeniesie w inne miejsca i już nie przyjdzie, nie? To i tak już i większa część do, do marketu idzie, nie, niż, niż na plac, nie? A teraz jak już wyłączą, to już będzie całkiem koniec placu.
Ja sobie nie wyobrażam, żebym po prostu stąd nas przeniesiono i straciła pracę, bo ja po prostu tej pracy nigdzie nie dostanę, bo ja jestem w takim wieku, że nikt mnie nie przyjmie.
Proszę zobaczyć, jakimi my samochodami jeździmy. Wszystko zardzewiałe. Tacy handlarze jak my to upadamy. No.
Wiemy, że musi powstać kilka tych podziemnych parkingów, no ale co państwo wybiorą lokalizację, no to jest jakiś protest. Jak sobie państwo będą z tym radzić?
No, no rzeczywiście jest, jest taka sytuacja, że jakakolwiek lokalizacja jest oprotestowywana. W związku z tym no, możemy iść śladem i wzorem miast europejskich, które przecież już dawno wybudowały parkingi i realizują je w pasach drogowych. No, jest to oczywiście podrożenie kosztów inwestycyjnych, no ale przy naszym współczynniku dekapitalizacji dróg możemy mieć dwa w jednym, czyli wyremontowaną drogę i wybudowany parking.
Nie było betonów, nie było tak jak teraz, w tej chwili doprowadziliśmy do tego i to nas bardzo dużo kosztowało i uważam, że po co to niszczyć coś zrobione, żeby budować coś nowego. Że to uważam, że to po prostu bez sensu.
Czyli uważa pani, że takie przeniesienie na Daszyńskiego zaszkodzi?
No oczywiście, że zaszkodzi. Postradamy kupców, postradamy wszystko, a myśmy naprawdę się starali i bardzo ciężko pracowali, żebyśmy ten plac mieli. No a w tym wypadku zostanie to zniszczone. Pani mówi o przeniesieniu na Daszyńskiego i co tam będziemy mieli wodę, będziemy mieli warunki takie jak mamy, na któreśmy tak ciężko pracowali?
Myśmy też rozmawiali ze sprzedawcami z placu pod Halą i oni byli bardzo niezadowoleni z budowy tego parkingu. I wspominali o tym, że cztery lata temu już był taki pomysł, oni zaprotestowali, od pomysłu państwo odeszli. Dlaczego państwo znowu wrócili do tego pomysłu?
Znaczy rzeczywiście prezydent podjął decyzję cztery lata temu, że tam nie będziemy realizować właśnie na skutek protestu handlujących. Do, do nas dotarły in, informacje, akurat właśnie między innymi z Rady Dzielnicy, że sytuacja się zmieniła, że być może uda nam się uzyskać taką akceptację. No, okazało się, dzięki również Telewizji Polskiej, która przeprowadziła swoją ankietę, że handlujący zdania nie zmienili.
Ale państwo mogą zmienić to zdanie.
My możemy zawsze zmienić zdanie, jeżeli znajdziemy lepszą lokalizację, a jest to możliwe.
A jaka inna w zamian za to?
No, my wskazywaliśmy jako tymczasowe miejsce prowadzenia handlu, który jest teraz prowadzony tam pod halą targową Aleję Daszyńskiego. No i być może warto się zastanowić i nad tym pewnie będziemy teraz dywagować, czy ten parking nie powinien się znaleźć pod pasem drogowym Alei Daszyńskiego. Więc ja myślę, że tutaj dynamicznie będziemy zmieniać ewentualnie swoje nastawienie, jeżeli chodzi o samą lokalizację, ale nie na tyle dynamicznie, żeby z tego zrezygnować, gdyż na przykład na dzień dzisiejszy w trakcie ankietowania no, okazało się, że owszem, jesteśmy za wprowadzeniem strefy, ale nie chcemy parkingu. Nie da się niestety zrealizować tego w taki sposób. Musimy rozpocząć działania komplementarne.
W najbliższym czasie w Krakowie mają powstać dwie strefy płatnego parkowania. Jedna tutaj na Grzegórzkach, druga na Starym Podgórzu. Na Stare Podgórze wybierzemy się w następnym odcinku naszego programu. Proszę nas oglądać zawsze w poniedziałki o godzinie siedemnastej piętnaście.
Program przygotowano na zlecenie Gminy Miejskiej Kraków.